Witam Państwa bardzo serdecznie w Muzeum Regionalnym w Barlinku. Wystawa poplenerowa pleneru y, imieniem Romany Kaszczyc, który odbył się w październiku ubiegłego roku. Dzisiaj y, możemy zaprezentować w Barlinku y, pracę artystów, y, którzy y, na tym plenerze pracowali y, i tworzyli dla naszego miasta. Y, Za, y, Przywita Państwa dyrektor Barlineckiego Ośrodka Kultury, który jest gospodarzem tego pleneru, a później głos zabierze komisarz pleneru Katarzyna Mielcarek. Bardzo proszę, dyrektor Barlineckiego Ośrodka Kultury.
Dziękuję. Dziękuję, Wiesiu, już przywitałaś wcześniej, także ja sobie po, mm, powiem tak. Zagrałem krótki koncert na początek naszego pleneru i również w tej chwili chciałbym zagrać koncert na naszej, na naszym wernisażu plenerowym. Chcę dedykować te utwory naszej koleżance Danusi, która niestety przedwcześnie zmarła. Jej pracę obejrzycie Państwo niebawem. I to dla niej, ku jej pamięci chciałem zagrać, dedykować ten krótki koncert.
Aha, tu pan dyrektor podpowiada, że właśnie te utwory to była ulubiona wiązanka tak zwanego Dixielandu, o którym opowiada, o której opowiadała właśnie Danuta Kruger, bo o niej mówiliśmy, bo ten właśnie smutny akcent, że kariera artystyczna Danusi właśnie skończyła się w Barlinku, to powstały jej ostatnie obrazy. No ale tak bywa, a Danusia była osobą wyjątkowo pogodną. Dla niej wszelkie problemy to było coś, co należy rozwiązać i jak znam jej charakter i większość osób, które tutaj są wśród artystów i też ją znają, to chciałaby, żebyśmy byli raczej weseli, raczej się radowali i raczej z myślą o niej tworzyli. Dlatego cieszę się, że dzisiaj właśnie w Barlineckim Ośrodku Kultury, tutaj w muzeum, udało nam się zorganizować wieczór, który pokazuje sztukę inspirowaną Barlinkiem, ale również sztukę barlinecką. Ponieważ plener, który odbył się w tamtym roku z okazji siedemset czterdziestu pięciu lat naszego miasta, to był troszkę trudny plener, ponieważ mieliśmy duże problemy finansowe, ale dzięki temu, że pan burmistrz postanowił pomóc naszej sztuce, ja bardzo serdecznie zapraszam pana burmistrza tutaj do nas. I dzięki niemu udało się trochę finansów dodatkowych znaleźć, żebyśmy mogli kontynuować dalej ten plener po przerwie. I stworzyliśmy tam prace, które miały powstać pod tematem i powstały Barwy czasu. Chodziło o to, że historia to też są barwy w różnej dziedzinie i wszyscy artyści, którzy przyjechali do nas na plener, najpierw przeszli taką wycieczkę po mieście, posłuchali o historii tutaj w muzeum naszego miasta. Jak Państwo zobaczycie, no, <laughs> zdominował wszystkich Nasz król szachowy Emanuel Lasker i na prawie każdym obrazie znajdziecie jakiś jego element. Natomiast stwierdziliśmy, że ponieważ ten plener był tylko malarski, a jednak historia tego miejsca to są wspomnienia głównie pracowni ceramicznej, która tak rozsławiła w ogóle to miasto, i Romany Kaszczyc, i właśnie jej imieniem są te wszystkie plenery. Dlatego postanowiliśmy na tą wystawę zaprosić również barlineckich ceramików i tutaj tu jest mowa o tej sztuce barlineckiej, żeby też pokazali właśnie w ten fajny karnawałowy wieczór to, co tworzą, to piękno ceramiki, która od tylu lat już tutaj właśnie w Barlinku się dzieje. Ja może poproszę, zanim przedstawimy artystów, bo wiem, że większość przyjechała do nas dzisiaj, tak ukocha-, ukochali nasze miasto. Poproszę pana burmistrza o kilka słów.
Bardzo dziękuję, pani komisarz. Szanowni Państwo, przed chwileczką Kasia powiedziała, co się wydarzyło w ubiegłym roku. Ja bardzo cieszę się w pierwszej kolejności, że artyści odpowiedzieli na nasze zaproszenie i stawili się tak jak zawsze w Barlineckim Ośrodku Kultury i sprzedali trochę swojego talentu. Kasia powiedziała o tym, że zawsze my, Barlinianie, oczekujemy z niecierpliwością, jakie będzie kolejne spojrzenie przy okazji kolejnego pleneru. Tak się złożyło, że ubiegłoroczny plener był plenerem malarskim. W poprzednich latach łączyliśmy te dwie sztuki, które uprawiała patronka naszego pleneru, Romana Kaszczyc, ceramika i malarstwo, aczkolwiek też się nie zamykaliśmy. I tak jak powiedziała na wstępie, zapraszając mnie tutaj do środka, chociaż tak karnie stałem z tyłu i no tak życzyłem sobie, żeby może mnie nie było widać aż tak za bardzo, ale Kasia no niestety nie pozwoliła mi przeżyć w ciszy, w zadumie po recitalu pana dyrektora Ośrodka Kultury. E, o tych problemach finansowych. E, I dlaczego na przykład nie było w ubiegłym roku ceramiki? Ot prozaiczna rzecz, kryzys energetyczny i narzucone limity odgórnie i musieliśmy temu sprostać. Także mam nadzieję, że to wszystko co złe to już za nami i w tym roku, bo tak się akurat składa, nomen omen i pięknie trwamy w jubileuszu Barlinka, bo w ubiegłym roku przez cały rok świętowaliśmy siedemset czterdzieste piąte urodziny, natomiast wczoraj obchodziliśmy siedemset czterdzieste szóste urodziny Barlinka. Krótko, pani komisarz, ja bardzo dziękuję za pani zaangażowanie w organizację ubiegłorocznego pleneru. Kasia się bardzo denerwuje, jak tak mówię komisarz, bo to poważnie brzmi, no ale mój Boże, tak to się nazywa. Dlaczego nie tytułować?
Żadna ujma, także bardzo, bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję panu dyrektorowi Barlineckiego Ośrodka Kultury za otwartość, wszystkim współpracownikom i za to, że kontynuujemy to, co zostało rozpoczęte przed laty, bo po mojej lewej stronie znajduje się była pani dyrektor Barlineckiego Ośrodka Kultury, też komisarzowała tymże plenerom, także pani również dziękuję, pani Brygido, że jest pani z nami i wspiera nas pani na każdym e, kroku. Już dzisiaj, Kasiu, zapraszamy na plener w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym i z niecierpliwością czekamy na te kolejne spojrzenia. Z ciekawością oglądałem e, to wydanie nasze poplenerowe, bo tego wcześniej nie widziałem. Ukrywali skrzętnie, a wiedziałem, że coś takiego jest szykowane i podobno ma mieć więcej egzemplarzy. Wspaniałe wykonanie, drodzy Państwo. I ten duch, który był w trakcie pleneru, a miałem okazję porozmawiać z Państwem tuż po wernisażu bezpośrednio na gorąco poplenerowym, jeszcze w holu sali widowiskowej Barlineckiego Ośrodka Kultury, ale to, co jest tutaj, to naprawdę oddaje ducha, a z niecierpliwością czekam na pięterko, żeby zobaczyć, co tam się będzie działo. Tym bardziej, że malarstwo okraszone ceramiką. Wszystkiego najlepszego Państwu życzę. Bardzo dziękuję.
W sumie to ja bym tak nie generalizowała, bo właściwie to można podejść w ten sposób, że albo ceramika okraszona malarstwem, albo malarstwo okraszone ceramiką, a w sumie mam nadzieję, że Państwo będą mieli podobny pogląd, bo ja też widziałam tą wystawę godzinę temu. Tak fantastycznie ją przygotowały panie z muzeum, Wiesia i Monika. Dziękujemy bardzo. Myślę, że jest taka klarowna, ładna i, i świetnie się komponuje właśnie malarstwo z czymś przestrzennym. Także myślę, że będziecie Państwo przeżywali fajne doznania. A ja chciałam, proszę Państwa, zaprosić do nas artystów, którzy dojechali najpierw z pleneru malarskiego, bo to było już jakiś czas temu. Pan Robert Berlin z Warszawy nie dojechał. Pan Krzysztof Kłosowicz z Barlinka, zapraszamy do nas. Pani Danuta Olszewska też z Barlinka. Pani Elżbieta Iwko spod Szczecina, zapraszamy do nas, pani Ela. Pani Halinka Olkiewicz-Fiałkowska niestety zachorowała. Dzwoniła godzinę temu, żeby wszystkich serdecznie pozdrowić. Żałuję, że jej nie ma. Pan Bronisław Pilik z Gorzowa, nie wiem, czy dojechał. O, jest, zapraszamy do nas serdecznie. A skoro jest pan Bronisław, to witamy również Radio Gorzów. Serdecznie witam panią Izabelę Patyk, która przyjechała do nas również zrobić wywiad o dzisiejszym wieczorze sztuki. O, serdecznie witam panią Marię i pana Henryka Szymanowskich ze Szczecina.
To jesteśmy w komplecie malarskim. I teraz, drodzy Państwo, ta druga część dzisiejszej wystawy, ta bardziej przestrzenna. I tutaj mam zaszczyt zaprosić panią Brygidę Liśkiewicz, właśnie inicjatorkę wielu, wielu plenerów. Powiem pani Brygido, byłam w tym roku na kilku plenerach, na większości wspominają plenery barlineckie, także myślę, że dalej będziemy organizować takie większe plenery już od następnego roku z powrotem. Pani Teresa Bartkiewicz, nie wiem, czy do nas dojechała, nasza pani ceramiczka, wszyscy znamy panią Tereskę, też prowadziła pracownię ceramiczną, teraz no, przeszła już troszkę na inne działanie, skończyła pracę zawodową. Pani Bożena Kulesza. Bożenko, zapraszam do nas. Wszyscy znamy wspaniałą ceramikę Bożeny. One są takie często, takie piękne, krągłe. Pamiętam te jej ptaki takie cudowne. Zapraszamy, zapraszamy. Pani Monika Czechowicz. Jest, dotarła do nas pani Monika? Hmm. Okej, tak. I pani Justyna Budzyn. Serdecznie witamy. Piękne mozaiki, zobaczycie Państwo, fantastyczne, inspirowane poezją Szymborskiej, coś fantastycznego. No i proszę Państwa, artysta plenerowy, który pokazał na wystawie największy obraz, to była część jego wielkiej ekspozycji, która jeździ po Polsce, pan Krzysztof Swaryszewski z Gorzowa. Zapraszamy do nas. Największy obraz, dlatego zostałeś na końcu zaproszony. <laughs> I tak, proszę Państwa, mamy jeszcze jedną niespodziankę, ponieważ są u nas nowi twórcy, którzy się odkrywają w Barlinku i w związku z tym chciałabym do nas zaprosić panią Nikolę Burzyńską, która niestety nie mogła już się zakwalifikować do pleneru, ale zdecydowała się namalować w temacie pleneru od siebie piękne dwa, dwa obrazy, podobnie jak wszyscy plenerowicze. Cieszymy się bardzo, też będzie można tę pracę obejrzeć na wystawie wspólnej. Także widzicie Państwo, robi się coraz więcej ciekawych artystycznych przeżyć w naszym mieście, z tego się bardzo cieszymy. Bardzo się cieszę, że Państwo przyjechali do nas na wystawę. Chciałam jeszcze tylko Państwu powiedzieć, że skoro już jesteśmy w takim miejscu historycznym, to powiem Państwu, że dokopałam się, że pierwsze wystawy, skoro to już jest rocznica jakby naszego miasta kolejna, pierwsze takie plenery odbyły się w sześćdziesiątym piątym roku, a taki największy był w sześćdziesiątym siódmym. To był plener, który dotyczył głównie rysowania i sobie proszę wyobrazić, że wystawa poplenerowa miała ponad sto prac.
I od tej pory do Barlinka przyjeżdżają wielcy i mniej wielcy i fantastyczni bardzo różni artyści i Barlinek naprawdę ma do powiedzenia wiele i jest bardzo inspirujący. Ja teraz poproszę jeszcze tylko pana burmistrza o wręczenie im wszystkim symbolicznej, przepięknej róży, żeby mogli dalej tworzyć, może ich do czegoś zainspiruje.